Ulice zmieniły się w rwące potoki. Malezja, ulewa w Kuala Lumpur. Największe od lat podtopienia. Ulewny deszcz, który spadł w czwartek dziesiątego września na stolicę Malezji, Kuala Lumpur, spowodował największe od lat podtopienia. W niektórych miejscach poziom wody sięgał trzech metrów. Władze liczą straty i chcą sprawdzić, dlaczego nie zadziałał system kanalizacji. Ulewa zaczęła się po godzina trzynaście i trwała aż do wieczora. Wielogodzinny deszcz doprowadził do podtopień w wielu częściach ośmiomilionowego miasta. Zalane zostały domy, restauracje i budynki użyteczności publicznej, w tym meczety i stacje metra, a co najmniej kilkanaście osób uwięzionych przez wodę zostało ewakuowanych przez strażaków. Woda płynąca ulicą zaczęła się gwałtownie podnosić około piątej po południu, opowiadał Farid, mieszkaniec północnego przedmieścia Kuala Lumpur. Mieszkamy na parterze, więc trudno było ją powstrzymać. Straciliśmy trochę ubrań, butów i książek. Na szczęście ocalały karty i dokumenty. Dopiero w nocy przestało padać i do rana razem z sąsiadami udało nam się posprzątać, dodał. Nieskuteczny tunel. Ministerstwo Terytoriów Federalnych, któremu podlega malezyjska stolica, poinformowało w piątek, że będzie szukało długoterminowego rozwiązania, które zapobiegnie powtórzeniu się podtopień. Minister Annuar Musa zażądał od stołecznego ratusza i jego wydziału odpowiedzialnego za kanalizację raportu na temat efektywności systemu kanalizacji i łagodzenia skutków powodzi. Kuala Lumpur leży w dorzeczu dwóch dużych rzek i lokalne podtopienia są tam nieuniknione. Tym razem ich skala była jednak niespodziewana. W dwa tysiące siódmym roku w mieście ukończono budowę za około dwa przecinek jeden miliardów ringgitów pięćset milionów dolarów, blisko dziesięciokilometrowego tunelu, który miał je zabezpieczyć przed podtopieniami. Jak się okazało, nieskutecznie. Minister Annuar nie wykluczył, że do podtopień mogły się przyczynić zaniedbania na licznych placach budowy rozsianych po rozwijającej się metropolii. Potrzebne jest studium, które umożliwi ratuszowi wprowadzenie w życie długoterminowego planu, powiedział podczas transmitowanej online wizyty w jednym z centrów, do których ewakuowano mieszkańców podtopionych domów. Powodzie zdarzają się w Malezji często, ale ich skutki dotykają przede wszystkim terenów wiejskich. W grudniu po ulewnych deszczach w siedmiu malezyjskich stanach trzeba było ewakuować ponad pięć tysięcy osób.